Dobre serduszko, nie? To tam dałbyś jeszcze im szansę, ja tam już permanentnie kurwa banował, jak ktoś spróbował.
Ty to byś normalnie wjechał jak FBI, kurwa, do domu i złapał takiego
<laughs> No oczywiście, że tak.
Dobra, panowie, kto oznacza, gdzie lecimy?
typa. O, no teraz to mamy strefę pod domki.
A dawajcie.
Do waszej pozycji zbliża się gaz.
No dobra, to dawajcie. No dobra, teraz mi pasuje akurat.
Przejdźcie do bezpiecznej strefy.
Oznaczam strefę lądowania!
Teraz to mamy strefę pod domki. Ale chodźcie wszyscy na górę na razie, ty. Niższe.
Dobra.
Go, go, go.
Nie no, ale trzeba być, kurwa, naprawdę, nie wiem, stary. Dla mnie, jaka to jest radość gry, mówię, stary, cheatowania. Przecież to w ogóle fanu nie ma. Jak ja wiem, że na przykład zajebałem 5 typa, to jestem zadowolony, że udało mi się ich zastrzelić, tak jak ktoś mnie zastrzelił. Rywalizacja. Competition. A jak stary cheatuje i widzę wszystkich przez ściany?
Rywalizacja competition, leci tu team przynajmniej.
Gdzie competition?
Koło ciebie. Za tobą dwa teamy.
Ale to tu też lecą.
Oznaczam cel.
No i tu wyżej jeszcze nad tobą są.
No i w końcu jakaś...
Oj, będzie sieka.
I jakim dupy średniowiecza robią zaraz, ze wszystkich stron.
No i świetnie, to jest rozrywka.
<laughs> Teraz będzie competition, kurwa.
Wreszcie... Kurwa, zaraz zobaczycie, jak się wjeżdża, kurwa. Trabyna farmazon wjeżdża.
Się wieszcza.
Ty, ten jeden to w ogóle nie doleci tam na górę z tego, co widzę.
Ale to jest chuja tych typów, kurwa.
Kurwa, ja też nie dolecę.
A ja też nie dolecę.
Pomóż mi, pomóż mi.
Wróg pojawił się w okolicy. Zadanie główne: zlikwidować wszystkie cele.
<laughs> Dobrze, kasuj go.
Cel zlikwidowany.
Wleciał do mnie, wleciał do mnie. A ja mam dwie bronie już pograne.
Strzelają do mnie!
Rozjebany. Uff.
Sojusznik trafił do gułagu.
Zobacz, jakie ci bronie zostawiłem.
Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Kurwa, no jednego mi się udało, ale...
Rozjebał cię?
Jeden mnie rozwalił.
Gułagu. Walcz, żeby wrócić do akcji.
Ale gułag jest, także...
Pierdolę, co tu się działo.
Szczęście ci sprzyja.
Dobra, wracam.
Wysyłamy cię z powrotem na front.
To dawaj, mam tu broń dla ciebie. Dwie nawet. I nalocik precyzyjny jeszcze.
Ty, dobra, ląduję u ciebie, ale osłaniam mnie, bo tam widziałem, że nie byłeś sam już.
No tu jest. Na tej fortecy. Mogę mu tam nalot w sumie dać. Dam mu nalot.
To czekaj, ja biorę broń i normalnie dojeżdżamy.
No to dawaj, dam mu nalot i dojeżdżamy.
Dawaj.
Okej, on tam jeszcze? Pierdoli stamtąd, czekaj. Na razie go nie widzę w ogóle. Nie, nie mamy BSP, nie leży tam gdzieś.
Czekaj, u mnie coś biega.
Przenośny radar aktywowany.
Tu jest. Ale to bot chyba, tak się dziwnie patrzył.
Chodź, chodź razem pójdziemy.
No idę, czekaj.
Bo jak nam któryś wyskoczy czy coś w domku, to...
Sojusznik przegrał.
Bo ja amunicji nie mam.
Właśnie wraca do bazy.
Chodź tu od prawej może. Pójdziemy śladami tutaj, tropem.
W sumie to ja mogę kupić, jeśli przegrałeś. Bo mam od chuja hajsu.
I byś BSP kupił.
No, dawaj, idziemy na ten sklep. On jest u góry czy na dole?
Kup Michał.
Twierdzę namierzone.
Ej, gościu jest na dole.
Cele
Oznaczam cel.
Ej, wjeżdżamy na niego?
oznaczone na mapie taktycznej.
No to daj, z góry możemy go najebać. A gdzie on jest?
Dwóch ich jest. Nie, dwóch ich jest. To dawaj tego innego pierwszego zgarniemy.
Mamy ruch.
On się patrzy na nas. Tu pod nami jest.
Zbliża się chmura gazu.
Ty, i też tu jest koło koparki, gościu. Za koparką jest.
Kontakt!
Powalony.
Patrz, gdzie strzelasz!
Nice.
Drugi jest na dole.
Wróg oberwał!
A gdzie ten sklep jest? Z góry czy na dole?
Potrzebuję amunicji małego kalibru.
Gościu jest na dole. Na dole są, ale chyba się przestraszyli. Tam był gościu, słuchaj. Zaznaczę ci go.
Mamy ruch.
Tam jest chyba dwóch typów.
Oni są tu już.
Ty, ja ich dojadę.
Ja do nich daję, dawaj.
Dawaj.
Sojuszniczy nalot w sektorze. Wasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Nie dostał nikt.
Uciekają.
Przeładuj broń, przeładuj broń.
Uciekają, uciekają.
Dobra, to jak oni uciekają, to idę ci kupić.
<laughs> Byś do nich wjechał?
Czekaj, bo... Gdzie jest ten sklep zajebany?
Ale to oni są posrani, zaraz ich dojedziemy. U mnie jest typek.
Gdzie ten sklep jest, kurwa? On jest na dole czy na dole?
Wtedy. Nie, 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 wyżej, wyżej, wyżej.
A tu jest, dobra.
Dobra, zabity jeden gościu, przejechałem go. A drugi na ziemi.
Ja BSP kupię.
O nie, plecy dostaję.
A helikopter jakiś u ciebie jest.
Aha, to może z góry dostałem, dobra. Ale wracam do was. Ale udało mi się jednego przejechać.
Tutaj.
Położony.
Nice. To do niego właśnie chodzimy.
Zabity.
Nad nami BSP wroga.
Ciężarówka na dole. Może mu pomagać.
Dać BSP czy nie?
Ciężarówka wysiadła. Pomocy. Dojeżdża mnie.
Ja biegnę, ale mam jeden magazynek tylko.
A gdzie ono jest? Pod tobą gdzieś?
Mamy ruch.
Masz kogoś?
Tak, przy mnie, przy mnie.
Pomocy. Leży.
No mocno dostał. Jeszcze jeden chyba jest, czy nie? Plecy, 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 plecy.
Zabity.
Nice, cała drużyna. Ten co kurwa dał.
Ja już mam 7, panowie.
<laughs>
<laughs> Piękna akcja.
A ja byłem w gułagu.
RKM oznaczony.
No i jeszcze BSP mi się zostało, nie? <laughs>
Kurwa. Panowie, ale to nie koniec, oni się z kimś pruli. Tak mi się wydaje.
No jeszcze mogę BSP dać, jak chcecie.
Nie no, to jest... Dawaj PSP, no. Zobaczymy, czy jeszcze mamy kasę.
Sojuszniczy BSP aktywny.
O, dawajcie, dawajcie na nich.
Na sklepie, nie?
Ta. Coś mam zepsute. Nie mogę skręcić. A nie, dobra, wjeżdżamy. Zeskakują na dół. Wysiadamy, zeskakują na dół.
Wrogi BSP w sektorze.
Dali chyba BSP na nas też. Tu są.
Jest, zeskakują, zeskakują.
Zeskoczyli? Okej, zajebiście, mamy ich.
Ty mamy, kurwa. Bo... A nie, to do nich, do nich, do nich typ wjeżdża.
Hej.
Dwóch powalonych.
Miał być dojazd.
Jak dostałem. A z góry tu chyba wali.
Z góry, z góry.
Na sklepie, na sklepie.
Da, i ostatni został.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Podjeżdżam go. Kupił kogoś.
A wiesz gdzie on jest?
Kupił kolegów.
Może wyskoczył. Jest na sklepie cały czas.
Zbliża się wrogi nalot.
Nalot, nalot.
Uciekam, uciekam. Chodź, ja idę kupić Rustiego. Chodź do sklepu, jak możesz, Nero.
Dobra, dobra, dobra.
Rusty, szykuj się.
Jestem od zawsze gotowy.
No i to mi się podoba. To chcę słyszeć. <laughs> Kurwa, nie mam pieniędzy na BSP, bym kupił BSP.
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
No ja mam. Czekaj.
Ej, oni uciekają.
W którą?
Pojazd wroga tutaj.
Czekajcie, muszę odpisać. Mamy strefę jak coś.
Myślicie, że mogę wylądować do swojej broni?
Nie wiem. Nie wiem, czy oni tam jeszcze są.
No oni pojechali tam. Tu są, tu są.
Pojazd wroga tutaj.
Czyli od lewej jadą.
Pojazd wroga tutaj.
No.
Tracicie teren.
No,
Na zrzut pojechali.
dobra, kupiłem BSP jak coś.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
Czyli oni skręcili, tak? Już oficjalnie. Ich nie ma. Dobra, idę, obiegłem trochę, tak już zrobiłem. Tour de kamieniołomy. A, tam jest ten zrzut.
A to chcesz ich dojeżdżać jeszcze?
No. Tylko jakbyśmy mieli... A nie ma więcej BSP-ów w teamie.
Ale oni nie są tam. Oni pojechali do zrzutu.
No a zrzut jest gdzie? Tam na tych domkach.
Zrzut to jest daleko.
Nie, nie, oni na ten loadout pojechali. Tam coś kurwa widzę.
Oznaczam samochód wroga.
U góry są. To jadą do ciebie, uważaj. Chyba są nad tobą. Tak, objeżdżają.
Kurwa.
Zatrzymali się.
Pomocy.
Zaskoczył ci.
Dać ci BSP?
Kupił kogoś, kupił kogoś.
Już nie żyje.
Będzie leciał z góry, panowie.
Tak.
Ty, ale on jest sam? Bo ja mi się wydaje, że on jeszcze jeden był.
Nie wiem.
Biegniemy, biegniemy.
Pomocy.
Patrz na niebo też.
Popatrzę, właśnie szukam.
Panowie, ja na was poczekam, bo ja się nie czuję pewnie.
<laughs> Gościu, masz 8 fragów.
Ale już mam 10 typa zabitych.
Nawet 10 nawet.
Nawet 10 mam.
Dobra, jesteśmy. To ogólnie ten samochód był.
Ja też właśnie obiegam tędy. Bo mi się wydawało, że...
No może faktycznie.
Nie, no dobra, no to nawet jak jesteśmy w dwójkę, to co on nam zrobi?
Ale co w dwójkę?
Że tu jego kolega może być. Dobra, dawajcie. Moglibyśmy na ten sklepik przykampić, bo on jest w dobrym miejscu, ale nie będziemy takimi kutasami. Patrzcie, czy tu na dole nikogo nie ma. Jest! Gościu biegnie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu.
Mamy ruch.
Mam nadzieję, że to nie bot.
No nie wiem.
Gdzie on niby teraz jest?
Ty, a to nie był ptak?
Kurde, nie wiem, no. Stary, no wydaje mi się, że to był gościu, no.
Szkoda mi BSP na jednego marnować.
Nie, no. Jedziemy. Już po prostu, kurwa.
Gdzie jechać? Prosto?
Sorry, ale ja trochę się źle czuję. Coś chyba mnie rozkłada chyba znowu. Już, kurwa, widzę wszędzie ludzi.
<laughs>
Tu by na dole mogli być. Ja nie wiem, czy teraz bym BSP nie odpalił. Zobacz, co tu się na dole dzieje.
No mogę odpalić, odpalać?
No to dawaj, dawaj.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
Jest, jest, dobrze widziałem.
Jest, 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 jest. No.
A to nie był chyba on, nie?
Jeden, jeden, jeden. Jeden, ale wiecie, może być kilku.
No jeden. Nie, jeden jest.
To dawaj, dawaj, dojeżdżaj. Jeden, ale może mieć kolegów, wiecie.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ej, bo on jest tu kurwa blisko, nie?
Jeden niech wyskoczy tu.
Bijemy?
U mnie, dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
Leżą!
Piętrze są, na piętrze są.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Leży dwóch.
Jak ty kurwa rozjebałeś?
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Leży.
Leży.
Leży, leży, kolejny leży.
Wszyscy leżą?
Ta.
Chyba tak.
Panowie dużo amunicji mieli.
No i o to chodzi.
Dużo amunicji mieli, BSP mają.
No ja muszę amunicję, bo nie mam w ogóle.
Ach, kamizeleczka.
Ej, tu jest selfik.
O kurwa, tu jest sosi. <laughs>
Mam tu zmodyfikowaną broń.
Cenek tu jest, jak chcecie.
Gdzie jest kamizelka? Tam na górze?
Nie, ja wziąłem.
Tu jest dużo rzeczy.
No, tam na górze jest pan. Maciej, co ty odpierdalasz dzisiaj, powiedz?
Nie wiem, mam już 13. Nie wiem, co się dzieje.
Zbliża się do was chmura gazu.
Tu jest pistolet z lekiem, tu w tym.
Mamy tu trochę łupów.
Tam maska tu jest.
Tu w środku macie w ogóle chimerę, plecak macie, maskę macie.
Kurwa, czego tu nie ma, powiedz.
Czego tu nie ma, ty? Ty, a w ogóle to taka.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
O matko.
Wiemy?
Ty, ale...
On ma RPK o tym. Ja moje RPK. Ja mam BSP, ja mam w ogóle BSP.
To jest fajne.
Nie wiem, wracamy na...
A masz, to git.
Ta, wracamy autem na strefę, ja bym wrócił.
No to możemy, no.
Kurwa, daleko to auto.
Szkoda, że kamizelki nikt nie miał potrójnej jeszcze. No, podjedź może na stację.
No właśnie chcę to zrobić, tylko... Nie, włączyć BSP tam czy nie? Na stacji? Chyba nie.
Nie wiem.
Popatrzmy, czy kogoś nie ma. Są ludzie na stacji. Autem.
Wchodzi, wchodzi, wchodzi. Na górze jest. Bo nas widział.
Dobra. To że to...
Pierdolamy.
Nie, objedziemy ich od góry, ich dojedziemy.
Brzmi jak plan. Jest, jest, wyskoczył.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Wychodźcie, wychodźcie. <gasps> Nad nami typy. Nie, nad nami typy.
Górze mamy, panowie.
Nad nami typy. O Jezu, teraz co zobaczyłem.
O, jest kurwa
O kurwa. Biegają tam. O panie, jest lipa.
O ja pierdolę, ja spierdalam stąd.
Dobra, ja tu
Nie, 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 schowajcie się do środka.
No wiem, wiem, ale z góry mu je spierdalam. Tamten spierdolił.
Tam jest jeden.
Uwaga, BSP opuszcza teren walk.
Ja go nie widzę przez tą szybę zasraną.
Oznaczam cel.
Panowie, skupmy się na tych z tyłu, co są. Oni tu będą podjeżdżać nas.
No to pewnie zaraz będą.
Auto? Strzelamy w nie. Albo i nie. Bo wiecie, my jesteśmy w środku strefy, mam najlepszy domek, nie?
Wrogi BSP aktywny.
Uważajcie, bo mogą nas tu dojeżdżać z boczku.
Oj, mogą, mogą.
Oj, tutaj to mogą. Aż by się chciało ten. Aż by się chciało...
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
No jest dupa. Czy to auto pod nami jest sprawne?
Nie wiem.
Paliwo miało mało chyba.
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione.
Bo ja nie wiem, czy ja bym nim nie uciekał.
Radzę korzystać.
Ale gdzie chcesz jechać teraz?
Czy... Choć dobra, w sumie po co uciekać? Bez sensu, poczekajmy, aż przyjdą plecy. Bo tu plecy mogą też z tej strony przyjść, wiecie, o co chodzi, oni będą z góry zbiegać, będzie idealnie.
Ruszam tutaj.
Na pewno gdzieś są na górze.
No na pewno są za nami. Nawet ktoś trzyma wejście w ogóle, tutaj tak mniej więcej. Aha, okej, dobra.
Ej, kurwa, snajper na mnie patrzył. No, w tym domku naprzeciwko, na S, na S.
Skąd? Na S.
No.
Okej. Okej, to poczekajmy.
No, kurwa, dostałem.
Oni muszą do strefy przyjść.
To oni muszą biegać, a nie my, więc...
Ten.
Ten niebieski mówisz?
Tutaj, w tym domku. I tu jest typ.
Zbliża się gaz.
Nisko, nisko jest tutaj też.
Ten blisko.
Tak. Ten na 59 mark.
Trzymać ogień!
Ojej, ale dostałem.
Wasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Oni są w dupie.
Asystę mam jakąś. Tam się prują.
Ja tak samo.
Dwa teamy tam są.
Na plecy jeszcze trzeba uważać, kurwa.
Rzucam kewy, bo nie mam. Mało mam.
Pancerz tutaj!
Trzeba było mówić, bym ci dał, mam dużo.
Typ. Tutaj na spadochronie, chyba pojedynczy. I tam dwóch.
A jak ze schodami u nas?
Nikt nie patrzy. <laughs> Dla ciekawości.
To wywalicie?
Bieg na prawo idzie gościu.
Ta.
Jestem pod ostrzałem!
Będzie wchodził do nas. Ale są w dupie, bo nie mają strefy.
Budynek obok.
Jedzie coś, kurwa, to pociąg. Nie wiem, czy na pociąg nie będą skakiwać.
Wróg ostrzela okolice z moździerza.
Uwaga, ostrzał.
Przebiega obok pociągu.
Mamy ruch.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona. Nadciąga wrogi ostrzał moździerzowy.
W kawie.
Ej, mogą do nas wbijać.
Ta.
Tutaj.
Bez kewa jeden.
Za ciężarówką jest, nie? Znaczy za tym.
Ta, bez kewa jest. On jest bez kewa za ciężarówką, za trakiem.
Nie macie jakichś najdów mu tam dać?
Nie.
Ale gdzie?
Tu.
Mamy ruch.
Strefa, kurwa, panowie, ej. Dobra, tu z tym oknem się wyjdzie najwyżej.
Uważajcie, uważajcie.
Z góry też walą. No nie wiem, tym oknem musimy wyjść tu.
Tak.
Zbliża się chmura gazu.
Zabijesz go za tym furgonem, czy nie?
Nie, nie, musiał uciec chyba jakoś.
Musimy wyjść przez to okno.
No, dawajcie.
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Kurde, tu jest gościu, ty!
Oznaczam cel.
Ja ile on miał życia, to ja nie mam pojęcia.
No.
Kurwa.
Zostało tylko 10. Możecie wygrać.
Ten typ, który był tam u góry, w sensie ten team cały,
Pozostało 25. Tym razem
No.
zjechał na dół pod koniec, wiecie?
przegraliśmy, ale otrząśniemy się z tego.
No.
Bo ja dostałem z pleców.
Ale
Ta, to są oni.
i tak ładnie było, ale powiem wam, że ogólnie teraz to ja nie wiem, co się odwaliło, bo ja w momencie, jak zacząłem strzelać z tych moich z RPK i z tego Ważniewa, to było tak, dosłownie nim dalej gra, tym widziałem, jakby mój recoil się psuł. Nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Za dużo miałeś zabójstw.
Tak, tak.
Ale nie, serio, raz ja celowałem prosto w typa, teraz była taka akcja, że gościu był do mnie plecami. Wywaliłem cały magazynek, stary, gościu nie padł i on się odwraca i mnie jednym strzałem zabija w tym momencie. Stary, no ja, aż dobrze, że ja to nagrałem, nie?